Dobra, teraz y, taka istotna rzecz. Y, podpinamy ten kabel U S B, który wychodzi. On będzie finalnie wychodził w schowku. Ja Wam pokażę, jak to fajnie zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Nie każdy wie. I on, jego przeciągamy, bo on jest najprościej z nim, bo jest najdłuższy. Chwila. Niestety budżet nie przewidział dodatkowych rąk do pomocy. A może coś z tego będzie. Dobra. Eee, generalnie tutaj go przeciągamy, nie? Przez tą magiczną dziurę. Tu go ten i go tutaj po prostu on wychodzi. I go tam przeciągamy. I generalnie podczas układania kabli w tym miejscu, a uważamy, trzeba uważać, bo e, mamy dosyć dużo kabli, mamy niektóre rzeczy, których nie możemy spiąć na krótko, nie możemy usztywnić, są krótkie kabelki delikatne. Na przykład kanbus. To o, radio zaczęło samo mówić, widzicie? No i taka niespodzianka, bo wyciągnąłem kluczyk i radio zdechło. To, ta mała skrzyneczka, to jest całym sercem tego radia, sterowania tym radiem w samochodzie. Więc teraz tak, wszystkie kable generalnie staramy się włożyć w komorę tutaj i upychamy je. Drugą ręką sobie pomagamy, żeby one wychodziły tutaj. Tu.